W imieniu mieszkańców wsi Stary Zawidów i Wielichów chciałem tutaj przywitać wszystkich na rozpoczęciu budowy sieci wodociągowej w naszym sołectwie. Bardzo cieszy nas ta inwestycja, która się rozpoczyna właśnie budową tej sieci w miejscowości Stary Zawidów.
Inwestycji, która powstaje w Starym Zawidowie. Długo na nią społeczeństwo czekało i wreszcie dochodzi do skutku. Jesteśmy dzisiaj na budowie tego wodociągu. Myślę, że społeczeństwo będzie bardzo zadowolone z tego i wieś będzie atrakcyjniejsza, ponieważ będzie miała wodociąg, odbudowy dróg. Także będą na początku jakieś utrudnienia dla społeczeństwa, jeżeli chodzi o komunikację, no ale to kwestia czasu. Musimy wszystko rozkopać, żeby doprowadzić do tego, aby ta woda powstała.
Duża zasługa też jest tu Rady, która jednomyślnie podjęła uchwałę dotyczącą tej inwestycji. Działania jako Rady, działania Biura Wójta spowodowały to i zaangażowanie też pracowników Urzędu Gminy, że w dniu dzisiejszym możemy się cieszyć tą inwestycją.
Wiele lat trwało przygotowanie inwestycji budowy wodociągu we Wielichowie i Starym Zawidowie, ale oto mamy tego rezultat. Rozpoczęliśmy właśnie wykopy pod główne kolektory. Cieszę się, że w ramach tego zadania będzie możliwe również wykonanie przyłączy do indywidualnych domów. Na pewno jest to z wielką korzyścią dla mieszkańców.